No. Dobra. Skaczę na ciebie?
Dobra, wbijamy.
To on myślał, że nie ma jeszcze live'a.
Siema!
Daj spokój, Bobby.
Siema, siema. Gdzie siadam?
Nie chcesz, dwa fotele są. Dwa fotele, no.
Mogę po tym?
Co?
Mogę po tym?
No tym będziesz się machał, bo to ja skręciłem źle, dam ci lepszy, stabilniejszy.
No dobra.
<clears throat> Ale szeroki, już piszą, już piszą. Uspokój się.
O kurde. trzynaście kilo przytyłem.
Tak robisz?
No, masę robię. Jaki fajny. Siema! Ej.
I pomyśleć, że ja z kimś takim się biłem. <laughs> Nie wiem, po chuj mi to było w sumie.
Dobra. Siema widzowie. Mamy słuchaweczki. Stary.
Oh. Ale łapa siedzi, no ćwiczy chłop, lubi poćwiczyć. To muzyka po cichu leci. tysiąc czterysta widzów.
Wojtas, powiedz iloraz.
Małpa everyone, Twitch, T V, Rafonix, Wojtek przyszedł.
Na swojego Discorda. Wszystko jest.
Patrz, ile mam subów płatnych. Tu.
Ile?
siedemset trzydzieści sześć.
I na czym to polega?
No, z dwie dychy kosztuje chyba sub, to połowa moja.
Zajebiście.
A ty kiedy odpalasz w ogóle?
Właśnie tak zastanawiamy się ze Zbyszkiem, gramy sobie w ligę. I C S a w sumie gramy, nie?
W ligę będziecie grać? W, w ligę to i ze mną, i ten, i w C S a, to będziemy grali sobie.
To będziemy grali.
No. Ja wrzucam, że jest live. Na Insta.
Kurde byki!
Chude byki.
Powiedz, nie?
Zobacz kanał Skowronek na T T V, chłop cię rysuje.
Masny podkreślenie czterysta dwadzieścia pięć złotych.
Później, teraz nie mogę.
Zobacz kanał S K O W R osiem N E K K na T T V, chłop ciebie rysuje R A
Kiedy jaki
O.
F O N Pogu.
fame? Pytanie, kiedy gala jakaś?
Kiedy gala? Już nie mogłem się dowiecie, ale w tą niedzielę jest konferencja. Także zapraszamy, bo to będzie taka wyjątkowa konferencja, inna. Wieś na Twitcha. Jak ty masz? Rafonix szef?
Tak, już.
Ej, ale w, w niedzielę fajna konfa i coś takiego nowego, czego jeszcze nie było.
Tak? Nowy format?
Nowy format, znaczy nowy format, to taka, taka coś innego.
<clears throat>
Muzyczkę możesz puszczać taką scenę? Czy...
Mogę co chcę.
Tak? Tutaj można? Zajebiście. Łe kurwa.
Dobrze, nie?
No. Dzięki.
Z cukrem.
Rafał często przyjeżdżał, na stację jeździliśmy Red Bullka wypić.
No. Red Bulla też mam dla ciebie w szklanej. Chcesz?
No.
To cola czy Red Bull?
Red Bull.
To idę po Red Bull.
Obudzę się.
To idę po Red Bulla. Uah. Pies już dał spokój?
Sobie pie pierwszy raz się pokazuję e, tak po przytyciu trzynastu kilogramów. Gdzieś tam publicznie bardziej.
Dojebałeś, du- dużo dojebałeś, Wojtek.
No, teraz pora na ciebie, stary.
Ma. No, ja się zabierać będę, bo tutaj kurwa mi cisną codziennie. Patrz.
Do zrobienia. Szeliga miał ci plan przygotować.
No, on czeka, aż mu powiem, że jestem gotowy, nie?
Feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up.